Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever się kłania <laughs> i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Moi drodzy, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że humory dopisują, że wszystko gra i macie się dobrze. A humory, ponieważ wiecie, mamy maj, czerwiec tuż za rogiem, więc w sumie wakacje się zbliżają, także można powiedzieć, że zaraz będzie fajrant, nie? Tego roku. <laughs> Także nie przedłużając, moi drodzy, zapraszam Was na film i powiem Wam, że ostatnio grałem sporo matchmakingów ze znajomymi też i grałem ich solo, ponieważ no, czasami lubię zagrać sobie solo, żeby sprawdzić, jak wygląda gra z randomami, czy jest na przykład tak, że jest dalej dużo Rusków, czy tam na przykład trolli, czy toksików w CS-ie. No i wszystko to działo się oczywiście na Prime Matchmakingu. Więc teoretycznie no, powinno być wszystko w porządku, ale wiecie, jak to różnie bywa. No, głównie powinienem natrafiać na względnie normalnych przeciwników bez żadnych wspomagaczy, lecz no, niestety ku mojemu niezadowoleniu znowu mamy taki dziwny okres w CS-ie, że na globalach nowych cheaterów wyrosło dosłownie ogrom, dosłownie jak grzybów po deszczu ich się tam namnożyło. Nie wiem, jak jest teraz na innych rangach, więc jeśli po prostu doświadczacie tego samego, to dajcie znać, czy więcej po prostu jest tych aktywności cheaterów na waszych też rangach, czy też na jeszcze niższych, tam na przykład na silverach, to chociaż na silverach to wiecie, z cheaterami jest różnie, więcej tam jest smurfów niż hacksów, no ale co zrobisz, no. Nic nie zrobisz. Otóż może o tym nie wiecie, ale krążyły plotki w internecie, że wprowadzony został dodatek do VAC-a tak po cichutku, żeby nikt nie wiedział, który miał działać w sumie dosyć sprawnie i wyłapywał tych haksów, których wcześniej nie był w stanie w ogóle wyhaczyć. Podobno teraz nie trzeba tych 10 reportów, żeby ktoś dostał Overwatcha, no ale no wiecie, to jest kwestia sporna i czy faktycznie tak jest, nie mam zielonego pojęcia. Niemniej jednak, odkąd pojawiły się te właśnie plotki, coraz więcej haksów łapałem na Overwatchach, co mogliście sami zaobserwować, jak wrzucałem akurat film z Overwatcha na swój kanał, więc jakieś ziarnko prawdy musi w tym po prostu tkwić. Łapałem naprawdę sporą ilość haksów, ale sporo było też tych, którzy się kryli i to ostro. Wcześniej trafiałem na takich zwykłych graczy, którzy byli posądzani o haksy, byli reportowani naprawdę za nie wiadomo w sumie co, a tych haksów w ogóle nie mieli. Teraz natomiast trafiam na takich świrów, którzy po prostu kręcą się jak cholera, napierdzielają przez 3, 4, przez 50 ścian, no i skanują wszystko dookoła, jakby mieli w ogóle jakiś taki, wiecie, radar 360 stopni wokół głowy. No nie mówiąc już o samych one-tapowaniach w głowę, nawet i w locie. Także no nie wiem, czy to są płatne cheaty, czy nie, ale widać naprawdę ostrą aktywność cheaterów na Overwatchach. No i teraz więcej haksów tam trafia, co widać po moich właśnie ostatnich odcinkach z Overwatcha.
Niestety ich duża aktywność przekłada się też na obecność w matchmakingach, nie tyle co w Overwatchach, ale na MM-ach, gdzie po prostu grając przeciwko takim ludziom, no nie da się po prostu grać, no ręce opadają. Wyobraźcie sobie, że idziecie na shifcie po cichutku przez pół mapy, a gościu wylatuje na was prefire'em i zaczyna napierdzielać nie tylko w was, ale też w tą ścianę, za którą się akurat chowacie. Albo macie też taką sytuację, że dostajecie one-tapa w locie i myślicie sobie, what the fuck, co jest kurde grane? Co najlepsze, to wszystko dzieje się na Prime Matchmakingach, gdzie takich akcji nie powinno być, gdzie w ogóle one nie powinny mieć miejsca. Tak w ogóle, co ciekawi mnie fakt, czy jest teraz więcej cheaterów na Prime Matchmakingach, czy na non-Prime. Według mnie chyba i tu, i tu jest mniej więcej po tyle samo. Do Prime Matchmakingu wystarczy jedynie numer telefonu, który w dzisiejszych czasach no, jest łatwy do zdobycia i nie stanowi jakiejś tam bariery nie do przejścia dla przyszłych haksów. No i wydaje mi się, że konto Prime od strony praktycznej nic nam graczom absolutnie nie daje, ponieważ tak czy siak natrafiamy na cheaterów. W teorii powinno to wyglądać inaczej, ale wiemy, jak jest w rzeczywistości. Ostatnio w Chinach wprowadzili też pewien system, który przechowuje personalne wasze osobiste dane, jak na przykład numer dowodu osobistego, czy wasz numer rachunku bankowego, który jest powiązany oczywiście ze Steam, czy też numer właśnie telefonu i tego typu rzeczy. Jeśli komuś zechce się ogólnie cheatować w Chinach, no to już nie pogra, ponieważ dostaje bana na grę, ale też i tak jakby na siebie. Ponieważ no, jeśli ta sama osoba, która została zbanowana w Chinach, kupi grę ponownie, no to już w nią nie zagra nawet na nowym koncie, nawet na nowym sprzęcie, w ogóle. Wszystkie dane, które są powiązane z nim, automatycznie go kasują od CS-a. Jedynym rozwiązaniem byłaby w sumie zmiana tożsamości, zmiana w ogóle wszystkich danych, czyli stanie się po prostu <laughs> nową osobą, co jest niemożliwe. I widać, że w Chinach po prostu nie pierdzielą się z cheaterami i sięgają naprawdę drastycznych metod do walki z nimi. Czy słusznie? No, nie mnie o tym decydować. Niemniej jednak jest to zawsze jakiś pomysł na walkę z cheaterami, z tą całą plagą, jaką właśnie stanowią cheaterzy w CSGO. Z drugiej strony, zamiast wprowadzać takie ostre reguły, nie lepiej po prostu zrobić jeden porządny anti-cheat, który banowałby każdego instant. No wtedy numery telefonów, konto bankowe i inne dane tego typu nie byłyby w ogóle potrzebne. No wydaje mi się, że Valve mogłoby zrobić coś jak Blizzard w swoim Overwatchu, że daje bana permanentnego i nawet zmiana BIOSa w ogóle w PC-cie, zmiana, no nie wiem, wszystkich podzespołów, zmiana dysku twardego i tego typu rzeczy nic kompletnie nie dają. No wtedy może ludzie zaczęliby się troszkę bać cheatować, no i nie korzystaliby nawet z tych płatnych wersji cheatów, które rzekomo chronią ich przed takimi banami. Dajcie znać, co sądzicie o takiej walce z cheaterami w Chinach, czy jest to dobrym pomysłem, czy może jednak troszkę z tym przesadzają. Jestem mega ciekaw, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Z mojej strony to wszystko w tym materiale. Dziękuję za jego obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pozostańcie jak zwykle Forever Young. I dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Bardzo to doceniam. Jestem wam mega wdzięczny za to. No i trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa.